Jest z tobą, gdy czekasz, jak malutkie światełko na końcu ciemnego korytarza. Nie chce, byś poddał się w połowie drogi. Nie pozwala ci spocząć na laurach z miernym wynikiem, ale każe ci patrzeć ku temu, co wielkie. Sprawia, że twój duch rośnie i wzmacnia się. Wytrwaj z nią, a osiągniesz wszystko, co zechcesz. A gdyby nagle z jakiegoś powodu okazało się, że wszystko zostanie zburzone, to będzie ona dla ciebie łagodną formą rozpaczy. Cierpliwość. Te i inne myśli możemy znaleźć w różnych miejscach. W przysłowiach, w aforyzmach, w dziełach literackich. Tylko że to jest tylko ludzki punkt widzenia, a nas jako chrześcijan, jako kleryków interesuje boskie patrzenie na tę cnotę. Dlatego, że mówimy, że cierpliwość jest jednym z owoców Ducha Świętego i dlatego musimy popatrzeć na nią właśnie od tej Bożej strony. I w tych myślach, które przytoczyłem na samym początku, jest wiele prawdy. Dlatego, że to słowo, którego używa święty Paweł w liście do Galatów, ono oprócz cierpliwości oznacza też wytrwałość, oznacza niezłomność, oznacza niestrudzenie, wytrwanie w ucisku, znoszenie różnych trudności, przeciwności. I z drugiej strony patrząc, cierpliwość nie może mieć dla nas nic wspólnego z rozpaczą. Dlatego, że gdyby nasze życie nie miało żadnego celu ostatecznego, to wtedy w jakiejś trudnej sytuacji zostałoby nam rzeczywiście usiąść, zapłakać, a w najlepszym wypadku czekać na to, co los przyniesie, na jakiś bieg wydarzeń. Tylko że Pismo Święte mówi nam zupełnie co innego. Dlatego, że w Słowie Bożym czytamy, że Pan przyjdzie powtórnie. I to nie jest tak, że my czekamy na jakiś koniec naszego życia, że coś tam, coś tam się stanie, coś, coś się wydarzy, nie wiadomo jak będzie. Ale Pan przyjdzie powtórnie. W momencie naszej śmierci przyjdzie, chyba że zastanie nas koniec świata za naszego życia, ale przyjdzie powtórnie, aby wziąć nas do siebie na wieki, abyśmy zjednoczyli się z Nim na zawsze.
I na pewno tak będzie, że po drodze spotkają nas różne przeciwności, bo albo być może dotknie nas jakaś choroba, albo już dotyka. Może spotkamy w naszym życiu jakąś taką osobę, która przysporzy nam wiele bólu, albo po prostu przyjdzie nam współpracować z kimś, kto już na sam widok nas irytuje, albo będziemy zmęczeni, a tu nakładają nam coraz więcej obowiązków, coraz więcej rzeczy jest do zrobienia. Tylko że koniec tej historii jest nam znany, że przyjdzie Pan, przyjdzie powtórnie i będziemy z Nim już na wieki i nikt nam go nie wyrwie. I jeśli chodzi o cierpliwość, to jest jeszcze taki jeden motyw, dla którego powinniśmy się jej uczyć. To jest po pierwsze przykład samego Boga, a po drugie przykład tych ludzi, którzy za Bogiem poszli. Bo święty Paweł również w swoim liście do Rzymian przestrzega nas przed tym, żebyśmy nie gardzili cierpliwością Boga względem nas. Bo wszyscy doskonale wiemy, jak postępujemy i jacy jesteśmy, że jesteśmy dotknięci grzechem. Ale Bóg ma tyle cierpliwości wobec nas, że cały czas czeka z miłosierdziem, z miłością, z cierpliwością czeka na nasze nawrócenie. I tak samo Pismo Święte pokazuje nam przykłady różnych ludzi świętych w Starym Testamencie, w Nowym, którzy mieli tę cierpliwość w sobie, którzy przyjmowali cierpliwość Boga względem siebie, a potem tę cierpliwość mieli w swoim życiu. Tutaj możemy chociażby przywołać postać Hioba czy postać Abrahama, którzy cierpliwie dzień po dniu oczekiwali na wypełnienie się obietnicy. I jest jeszcze taka jedna osoba, o której chciałbym wspomnieć, jeśli chodzi o cierpliwość. sto pięćdziesiąt lat temu w Sudanie urodziła się pewna dziewczynka. I niestety jej dzieciństwo już od wczesnych lat miało zostać naznaczone krwią, cierpieniem, upokorzeniem związanym z niewolnictwem. I było tak, że kiedy po raz pierwszy została porwana przez niewolników, to tak bardzo się bała, że zapomniała swojego imienia. I tak przechodziła z rąk do rąk, od jednego do drugiego pana, aż w końcu trafiła na pewnego włoskiego konsula, u którego wreszcie doświadczyła tak upragnionej miłości, której nie mogła dostać od poprzednich swoich, w cudzysłowie mówiąc, właścicieli.
I tam, jak pięknie pisze Benedykt szesnasty w swojej encyklice o nadziei Spe Salvi, znając tak okrutnych panów, których do tej pory była własnością, tu poznała Pana całkowicie innego, żyjącego Boga, Boga Jezusa Chrystusa. Dowiedziała się, że ten Pan zna także ją, że ją stworzył, co więcej, że ją kocha. Cierpliwość codzienności, bardzo trudnej zresztą, doprowadziła ją do Boga, któremu oddała się na całe życie jako zakonnica. I właśnie wtedy, kiedy zapomniała swojego imienia, ci porywacze nazwali ją ironicznie wtedy Szczęśliwą, a po arabsku to imię brzmi Bakhita. I dzisiaj czcimy ją jako świętą Józefinę Bakhitę, zakonnicę. Drodzy bracia, nie bójmy się naszej codzienności. Nie bójmy się tego, co nas czeka. Mogą przyjść na nas różne sytuacje, bardziej lub mniej trudne. Ale prośmy Ducha Świętego o to, żeby pomógł nam mężnie to wszystko znosić, bo Pan przyjdzie powtórnie i zabierze nas do siebie. I nikt i nic już nam go nie wyrwie.